Już po raz trzeci Bałtycki Terminal Kontenerowy z Gdyni zaprasza wszystkich miłośników na imprezę sportową B C T Gdynia Marathon. Celem, jaki przyświecał, e, B C T, e, w zorganizowaniu tego maratonu, była chęć przywrócenia wspaniałej tradycji, jaką były podobne maratony organizowane na wodach Zatoki Gdańskiej w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych.
Natomiast w dzisiejszych, w dzisiejszej rzeczywistości jest to przedsięwzięcie niekomercyjne, aczkolwiek ma duże dla nas znaczenie wizerunkowe dla firmy, jak również jesteśmy przekonani, że w ten sposób wzbogacamy miasto Gdynia. Maraton, który odbywa się z Helu do Gdyni, w tym roku ma dziewiętnaście i pół kilometra, jest przedsięwzięciem jak na polskie warunki absolutnie ekstremalnym. Jest to najdłuższy i najtrudniejszy maraton.
Zawodnicy właśnie odbywają kontrolę medyczną, numerujemy ich, odbierają chipy, przed nimi jeszcze ostateczna odprawa przed startem. Kiedy dopłyniemy na Hel, e, zawodnicy dokonają rozgrzewki, punktualnie o dziewiątej postaramy się wystartować, e, tak jak wspomniałem, trzecią edycję maratonu e, z Helu do Gdyni.
Maraton również przepięknie się wpisuje w takie pionierskie tradycje Gdyni i ten maraton również powinien nawiązać i nawiązuje do, do tradycji takich pionierskich maratonów i będziemy je kontynuować.
Zawodników wystartuje czternastu z ośmiu państw, przeważają Amerykanie, później Polacy, jest kilku zawodników z Europy, Ukraina, Niemcy, Rosja, także stawka jest bardzo międzynarodowa i z całą pewnością wyścig przysporzy nam wiele pozytywnych emocji.
Марафон в Gdyni. Я здесь впервые, и вся организация соревнований, и участники, и судьи особенно, так как я сам судья, мне очень здесь все нравится, и думаю, соревнования пройдут очень хорошо.
Единственное, что, может быть, погода сегодня не такая, что участникам будет комфортно чувствовать себя в воде. Но я думаю, они приехали сюда соревноваться и покажут все хорошие результаты и в борьбе, и все такое.
Ciężko jest w tym roku określić faworyta. Wszyscy zawodnicy to naprawdę światowej klasy pływacy, także zobaczymy, wyścig rozstrzygnie, kto będzie w tym roku najlepszy i kto zostanie zwycięzcą B C T Gdynia Maraton dwa tysiące trzynaście.
Z numerem drugim, with number two, also with Uni- from United States of America, Emily Buderman. Prosto z Irlandii, Christopher Bryan, Chris, come over here. Uczestniczka Mistrzostw Świata kobiet w długości ponad trzydzieści kilometrów. Z numerem dwunastym, która to Brian. Z numerem trzynastym.
Startuję drugi raz w tym maratonie, w zeszłym roku byłem siódmy. W tym roku mam ambicje na lepsze miejsce. Startuję w maratonie, ponieważ jestem naprawdę zainteresowany startowaniem w zawodach międzynarodowych. Jest to jedyna taka impreza w Polsce, więc jest to naprawdę wielka okazja dla pływaków długodystansowych.
Kolejny, trzeci już maraton. To jest naprawdę wielka satysfakcja, proszę Państwa, bo i e, wyniki były fenomenalne. Proszę zauważyć, że dystans o kilometr dłuższy niż rok temu, a czasy nieomal te same.
Panie i panowie, zwyciężczynią w kategorii kobiet B C T Gdynia Maraton została Amerykanka Jennings Christine, Christine Jennings. Bezdyskusyjne pierwsze miejsce podczas tegorocznego B C T Maratonu. trzy godziny pięćdziesiąt trzy minuty trzydzieści dwie sekundy. Reprezentant Stanów Zjednoczonych Aleksander Meyer.
Yeah, well, uh, obviously I'm very satisfied with the win. Happy to come home with some money, and uh, it was just a really fun race for me. I, I actually kinda like the cold and I like the waves, so this was great. And um, I've never done a race that's just a crossing before, so this was a new experience for me, and I, I uh, had a good time doing it, and I hope to come back.
No widocznie woda w Bałtyku mu zasmakowała, szanowni państwo. Raz jeszcze gorące brawa dla najlepszych, dla uczestników tej rywalizacji. B C T Gdynia Maraton to uczestnicy najlepsi i zwycięzcy.
Terminal kontenerowy B C T w Gdyni jest firmą związaną z morzem, co, co jest truizmem, i jest firmą gdyńską. Chcemy, żeby nasza obecność na nie tylko gospodarczej mapie Gdyni była wyraźna, dlatego czynimy wiele działań pozabiznesowych, które są skierowane do lokalnej społeczności, głównie do lokalnej społeczności.